Zaczynam płakać w tym dniu, życie stało się moim pogrzebem. Bez ciebie przy mnie. Moje serce nie bije, ja nie oddycham. Samotność mnie dusi, wszędzie widzę ciemność. <clears throat> W pokoju jest mi tak zimno, gdy próbuję zaśpiewać. Wyłączam przycisk i umieram. Zaczynam błagać, ty jesteś moim dodaniem. Och. Pierwszą i ostatnią miłością, ponieważ żadna inna mi cię nie zastąpi. Ty skradłaś moją duszę, przywróciłeś mnie do życia. Jestem taka dumna z dużej ilości napisanych piosenek. Gdy próbuję zaśpiewać, wyłączam przyciski. Umieram. Zniszczyłam naszą miłość, złamałam nasze serce, ty ode mnie odeszłaś. Zostałam sama, karma wraca, teraz to wiem jak. Straszny popełniłam błąd, łamiąc serce tej jedynej kobiety, którą szczerą miłością pokochałam. Teraz sama jestem załamana. To wszystko moja wina, mogłam być z tobą taka szczęśliwa. Taniec wśród łez, taniec we łzach. Moje oczy nie przestają płakać. Będę walczyć o miłość twą, aż wybaczysz mi, do mnie wrócisz. Daj mi ten powód, bym dożyła jutra. Nienawidzę siebie, czuję się umarłą bez duszy. Gdy próbuję zaśpiewać, śpiewać, śpiewać, wyłączam przyciski, umieram. Moje ciało szare jak parapet, niedługo stanie się białe jak śnieg. Złamałam się, w środku jestem pusta. Zmarnowałam to, co nas łączyło przez tyle lat. Zrozumiałam, że to ty jesteś miłością mojego życia. Nienawidzę siebie, czuję się umarłą bez duszy. Gdy próbuję zaśpiewać, wyłączam przyciski, umieram. Nie wiem kiedy stałam się serem, myślałam o zdradzie z innym, choć serce mi podpowiadało, że tylko ciebie jedną kocham. Nie kłamałam wtedy, raczej jak zawsze mówiłam prawdę o tym, że jesteś moją jedyną. Przyłapałaś moje zmysły i myśli, które umiesz odczytać, lecz tam ujrzałeś twarz innej kobiety. Uwierz, skarbie, że właśnie zrozumiałam swój błąd. <clears throat> Choć nie mam ani grosza, bo biedna jestem, wiesz, zapłacę za twą łzę, każdą moją łzę. <clears throat> Obiecuję ci to. Gdy próbuję zaśpiewać, włączam przyciski. Umieram. Gdy tańczę w dyskotece, jestem tylko stertą kości, śmiercią, szkieletem. Mój charakter nie jest idealnym charakterem. To jaka jestem, i nawet sama mnie. Ponieważ nie mogę być, dałam kobiety twej, choć tak bardzo tego chcę, tego chcę.
Chcę z tobą być. Jestem jak jedna wielka makabra, okrutna tragedia. Umiem łamać tych, których kocham serce. Gdy próbuję zaśpiewać, wyłączam przyciski. Umieram. Zniszczyłam naszą miłość, złamałam nasze serce. Ty ode mnie odeszłaś, zostałam sama. Karma wraca, teraz to wiem, jak straszny popełniłam błąd. Łamiąc serce tej jedynej kobiety, którą szczerą miłością pokochałam. Teraz sama jestem złamana. To wszystko moja wina, mogłam być z tobą taka szczęśliwa. <clears throat> Taniec wśród łez, taniec we łzach. Moje oczy nie przestają płakać, będę walczyć o miłość twą, aż wybaczysz mi, do mnie wrócisz. Daj mi ten powód, bym dożyła jutra. Nienawidzę siebie, czuję się umarłą bez duszy. Gdy próbuję zaśpiewać, włączam przyciski. Umieram. Moje ciało szare jak parapet, niedługo stanie się białe jak śnieg. Złamałam się w środku, jestem pusta. Zmarnowałam cen złączyła przez tyle lat. Zrozumiałam, że to ty jesteś moją miłością, miłością, miłością mojego życia. Nienawidzę siebie. <clears throat> Nienawidzę siebie, czuję się umarłą bez duszy. Gdy próbuję zaśpiewać, włączam przyciski. Umieram.